Was jest trzech, czterech, a ja jeden.
Obrażacie się co, co, co któreś zdanie.
Jest czterech na jednego, widział pan.
Nie ma czterech na jednego.
Jak to? No, rasistowskie wypowiedzi wygłosili wszyscy po kolei.
Po prostu jest... No i teraz pan nas...
A ja walczyłem z
Dobra, panie Piotrze,
W którym momencie był
rasizmem sam.
to, to tak, pan nas obraża. Pan jest cynikiem po prostu. Jak pan mnie nazywa rasistą, to ja powiem, że pan jest cynikiem, bo pan wie, że ja nie jestem rasistą, ale pan ma gdzieś po prostu nasze bezpieczeństwo.
No ale wygłasza pan rasistowskie poglądy, widocznie pod publikę, nie wiem.
Nie, nie wygłaszam. Pan ma nie, nie po publikę. Ja tu nie chcę przestępców z Bliskiego Wschodu i z Afryki.
No szczujecie, no bez przerwy szczujecie na tych ludzi. Nie można z faktu, że młody...
Prosiłem, żeby mi pan nie przerywał do cholery. Panie pośle, no czy pan się może uspokoić? Proszę o kulturę dyskusji.
Ja jestem spokojny.
Pan mnie nazywa rasistą. Pan jest cynikiem i kłamcą. Bo pan wie, że ci ludzie mordują i gwałcą, a jednocześnie pan chce ich tu wpuszczać.
Ale tym pan mówi ci ludzie, czyli pan z jednego przypadku uogólnia, że wszyscy Afgańczycy, ale proszę pana, większość tych ludzi to są ludzie porządnie, ciężko pracujący i pan o tym wie.
A pan się o swoją rodzinę nie martwi na przykład? Przecież pana też może dotknąć to przestępstwo. To nie jest jeden przypadek, człowieku. Nie.
A cynicznie pan, a cynicznie pan ich, a cynicznie pan uogólnia ten przypadek na całe narody.
To czemu pan do Szwecji nie pojedzie? Do tych? Nie mówię cynicznie. Ja ich tu nie chcę.
I to jest dopiero cynizm.
Nie, to nie jest cynizm, bo ci, którzy chcą tu przyjechać, dostają się legalnie, rozumie pan? Mają kontrakty, pracują, budują naszą gospodarkę i budują naszą P K B.
Proszę pana, ludzie, którzy przymierają głodem.
A ci, co chcą nielegalnie, kradną i są przestępcami, oni są z tych, którzy przyjechali po prostu na pontonach.
Matko, co za prymitywne myślenie. Co za kompletnie ignoranckie, prymitywne myślenie.
Nie, pan ma prymitywne myślenie.
Pan naprawdę nie rozumie, co to jest prawdziwe.
To ma prymitywne. Ja się dziwię, że człowiek starszy ode mnie z takim doświadczeniem opowiada takie bzdury po prostu. To pan, pan prymityw, prymitywny sposób myślenia reprezentuje.
Bo ja próbuję panu powiedzieć, że na świecie istnieje...
Pan, pan, a nie ja. I dziękuję, zamykam ten temat.
I, i, okay, istnieje prawdziwa bieda.
Robimy przerwę.